Cześć!
Bonjour.
Sveiki!
سلام، من مونه هستم.
Доброго вечора.
Ahojte!
Hallo, ich bin Lea.
你好，我来自中国。
Jesteśmy z Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie.
Mes esame studentai iš Lietuvos muzikos ir teatro akademijos.
Liège en Belgique et je vous souhaite une très belle journée internationale du théâtre.
A prajeme vám pekný Medzinárodný deň divadiel.
Und wir wünschen euch einen fröhlichen Internationalen Tag des Theaters.
Wir wünschen euch einen fröhlichen
Internationalen Tag des Theaters.
A z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru życzymy Wam dużo wspaniałych przeżyć w teatrze, a najlepiej na widowni tego teatru.
Sveikiname su Tarptautine teatro diena. Linkime kūrybingų metų!
Życzymy Wam wszystkiego najlepszego z okazji Dnia
Międzynarodowego Dnia Teatru!
A wszystkim osobom, które pracują w teatrze, życzymy dużo pieniędzy z tego powodu.
Też.
我们祝你们国际戏剧日快乐。
Proszę Państwa, to niestety jest codzienność w Akademii. To są moi najbliżsi współpracownicy, więc jeśli Państwo myślą, że chleb rektora w Akademii jest łatwy, to Państwo są w grubym błędzie. No ale co ja mam zrobić? No sami Państwo widzą.
Mamy, myślę, że mamy wszystko. Nawet aż
Mamy nawet Travolta mamy.
No dobra,
To dziękujemy bardzo.
Tak czy inaczej, mimo wszystko zapraszam do Akademii. No, bo to jest takie miejsce, gdzie również takie rzeczy można zobaczyć.
Cześć!
Cześć! Słuchajcie, słabo. Jeszcze raz, jeszcze jeden dubelek.
Ja myślę, że z
Może wszystkiego najlepszego.
Nie.
Bez klaskania.
Bez klaskania, no.
Wszystkiego najlepszego. Okej.
Bo jak w samolocie.
Była propozycja tylko.
Zbyt dużo reakcji dla widowni od razu się klaskać.
Okay, I think it was perfect for me, but I don't understand anything.
Jeszcze raz, z okazji.
Ale co z okazji?
Z okazji wdech.
I zostaw nas.
Z okazji
Międzynarodowego Teatru. Pojawia się syndrom sztokholmski.
I na końcu taka chwilka ciszy, żeby nie trzeba było tam od razu.
Jasne, jasne.
Dobra.
Dobra. Des Theaters. Sorry. Alles Gute.
你好，我来自中国。
Und dann auf Deutsch.
Ah, okay, sorry. Sorry, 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 sorry. It was my text.
No problem.
Osobom piszącym o teatrze i wszystkim osobom, które kochają teatr, radości, przyjemności i prawdziwego przeżycia.
Jezu.
Ja, wytrzymali!
Dzięki! To była powodzenia.
Ej,